Większość osób żyjących pod jednym dachem z osobą uzależnioną na pewnym etapie staje przed wyzwaniem, jak pomóc uzależnionemu i jednocześnie nie pogorszyć swojej własnej sytuacji. Osoby współuzależnione chcą pomóc, ale bardzo często nieświadomie stają się pomocnikami w uzależnieniu, co jedynie pogarsza sytuację obu stron. W tym odcinku opowiem Ci, jak tego uniknąć oraz jak sobie oraz uzależnionemu skutecznie pomóc. Zapraszam do oglądania. Ważne jest zaakceptowanie tego faktu, pomimo towarzyszącego mu czasami wstydu. Zrozumienie, że uzależnienie to choroba, a chorobę trzeba leczyć, a nie pogłębiać jej objawy, może pomóc w zaprzestaniu niekorzystnych działań. Nie traktuj uzależnienia jako hańby dla rodziny. Osoby współuzależnione często odczuwają wstyd z powodu uzależnienia w rodzinie. Ważne jest, aby nie traktować uzależnionej osoby jako hańby, nie chować problemu pod dywan, licząc, że sam się rozwiąże. Otwarta rozmowa i wspólne działanie mogą poprawić Waszą sytuację. Unikaj traktowania osoby uzależnionej jak dziecka. Często osoby współuzależnione wpadają w pułapkę traktowania osoby uzależnionej jak dziecka, nadmiernej opieki i kontrolowania jej zachowań. To może prowadzić do utrwalania uzależnienia. Zamiast tego staraj się traktować osobę uzależnioną jak dorosłego partnera w rozmowach. Unikaj kłótni i wyrzutów, szczególnie w obecności używającej osoby. Kłótnie i wyrzuty, zwłaszcza gdy osoba uzależniona jest pod wpływem substancji, często nie przynoszą pozytywnych rezultatów, ba, mogą pogorszyć sytuację i prowadzić do eskalacji konfliktu. Znasz to, prawda? Unikaj wykładów i pouczania. Osoby uzależnione często zdają sobie sprawę z konsekwencji swojego zachowania. Pouczanie ich i wygłaszanie wykładów może być nieskuteczne. Zamiast tego staraj się być empatycznym słuchaczem i rozważać alternatywy razem z osobą uzależnioną. Nie daj się manipulować i nie dawaj wiary w kłamstwa. Osoby uzależnione często próbują manipulować swoimi bliskimi, kłamiąc i obiecując poprawę. Nie daj się wciągnąć w te gry i nie udawaj, że wierzysz kłamstwom. Trzymaj się faktów i zdrowego rozsądku.
Unikaj szantażu emocjonalnego. Szantaż typu gdybyś mnie kochał, to byś przestał, przestała pić jest nieskuteczną formą manipulacji. Unikaj używania takich szantaży, ponieważ tylko zwiększają poczucie winy i konfliktu. Nie wydawaj pustych gróźb. Groźby, których nie jesteś w stanie spełnić, nie przynoszą pozytywnych rezultatów. Unikaj grożenia, jeśli nie jesteś pewien, że jesteś w stanie podjąć konkretne kroki. Nie próbuj kontrolować ilości spożywanego alkoholu czy używek. Monitorowanie ilości spożywanego alkoholu lub próby znalezienia ukrytego alkoholu mogą prowadzić do większego picia. Co zatem robić? Zaoferuj wsparcie emocjonalne, daj do zrozumienia osobie uzależnionej, że jesteś gotów wesprzeć ją emocjonalnie, jeśli zdecyduje się na pomoc. Czasem wystarczy słuchać i być wsparciem w trudnych chwilach. Nie pożyczaj pieniędzy. Staraj się nie udzielać pieniędzy osobie uzależnionej, które mogłyby zostać wydane na alkohol lub używki. Unikaj wspólnego picia. Nie pij alkoholu ani nie używaj substancji w towarzystwie osoby uzależnionej. Wspólne picie nie rozwiąże problemu i może go tylko pogorszyć. Pozwól osobie uzależnionej podnosić konsekwencje swoich działań. Nie próbuj ukrywać jej problemów, usuwać długów czy chronić przed negatywnymi konsekwencjami. To częste zjawisko, którymi pomagamy tak naprawdę samemu sobie, bo na przykład wstydzimy się zachowania osoby uzależnionej i nie chcemy, aby ktoś z otoczenia był świadkiem wstydliwej sytuacji. Zaoferuj wsparcie z zewnątrz i w razie potrzeby sam lub sama z niej skorzystaj. Szukaj wsparcia w grupach wsparcia dla rodzin z osób uzależnionych, w terapii lub u specjalistów do spraw uzależnień. To może pomóc Ci zrozumieć lepiej sytuację i znaleźć skuteczne sposoby wsparcia. Proces zdrowienia może być długi i trudny. Bądź cierpliwy i nie oczekuj natychmiastowych zmian. Osoba uzależniona może potrzebować czasu, aby podjąć decyzję o leczeniu i zmianie swojego życia. Pamiętaj, że osoba uzależniona musi sama zdecydować się na leczenie i zmianę swojego życia. Twoją rolą jest być wsparciem, ale nie możesz jej zmusić do zmiany. Warto zdobyć wiedzę na temat uzależnień i szukać profesjonalnej pomocy, aby wiedzieć, jak najlepiej postępować w danej sytuacji. Istnieje wiele grup samopomocowych. Jeżeli szukasz terapeuty, szczególnie jeśli borykasz się z objawami charakterystycznymi dla osób z rodzin dysfunkcyjnych, to możesz też skorzystać z mojej pomocy. Wszelkie niezbędne informacje znajdziesz w opisie tego odcinka. Jeżeli potrzebujesz informacji o grupach samopomocowych, napisz do mnie, a ja przekieruję Cię w zaufane miejsce. Do zobaczenia.